Podsumowanie stycznia w Robloxie, aktualizacje, gry i wydarzenia. Styczeń w Robloxie był miesiącem, w którym sporo się działo zarówno na samej platformie, jak i w konkretnych grach. Po świątecznym okresie wielu graczy wróciło do Robloxa, a twórcy wykorzystali ten moment, żeby wypuścić duże aktualizacje, nowe eventy oraz całkiem świeże gry. W tym materiale podsumujemy najważniejsze rzeczy, które wydarzyły się w Robloxie w styczniu, razem z konkretnymi przykładami gier. Zmiany na platformie Roblox. W styczniu Roblox dalej rozwijał systemy dla twórców. Coraz więcej gier zaczęło korzystać z lepszego oświetlenia i bardziej realistycznych cieni, co widać między innymi w nowszych mapach i lobby. Roblox mocniej promował też gry fabularne i projekty nastawione na klimat, a nie tylko na grind. Pojawiły się również kolejne zmiany w moderacji i ustawieniach bezpieczeństwa kont, szczególnie dla młodszych użytkowników. To była reakcja na kolejne kontrowersje i pozew, który znów wywołał dyskusję o tym, jak Roblox radzi sobie z ochroną graczy. Pozew i kontrowersje w styczniu. Jednym z najgłośniejszych tematów stycznia był kolejny pozew związany z Robloxem. Sprawa dotyczyła bezpieczeństwa dzieci na platformie, czatu głosowego oraz niewystarczającej kontroli treści tworzonych przez użytkowników. Informacje o tym szybko obiegły internet i trafiły także na YouTube oraz Twittera. Roblox zapowiedział dalsze zmiany w systemach raportowania oraz kontroli treści, jednak wielu graczy uważa, że problemy te są znane od lat i nadal nie zostały rozwiązane w wystarczającym stopniu. Aktualizacje w konkretnych grach Roblox. W styczniu sporo działo się w najpopularniejszych grach na Robloxie. W grze Blox Fruits pojawiły się poprawki balansu oraz nowe zadania dla graczy na wyższych poziomach. Twórcy skupili się na endgame, co przyciągnęło wielu doświadczonych graczy, ale jednocześnie pojawiły się głosy, że nowi gracze mają coraz trudniejszy start. Adopt Mistrzostwom Europy przedłużyło zimowy event i dodało nowe limitowane pity oraz zadania dzienne. Gra ponownie pobiła rekordy aktywnych graczy, co pokazuje, że mimo upływu lat wciąż jest jednym z filarów Robloxa. W Brookhaven RP pojawiły się nowe budynki, pojazdy oraz drobne zmiany w mapie miasta. Aktualizacja nie była ogromna, ale wystarczyła, żeby przyciągnąć graczy RP i twórców roleplayowych historii na YouTube. Pet Simulator 99 w styczniu dostał kolejne światy, nowe jajka oraz bardzo drogie pity, co wywołało sporo kontrowersji. Wielu graczy zarzuca twórcom, że gra staje się coraz bardziej pay to win, a progres bez Robuxów jest bardzo wolny. W Doors oraz grach inspirowanych tym tytułem pojawiły się nowe mapy i mechaniki straszenia. Trend horrorów fabularnych nadal rośnie, a gracze coraz częściej wybierają gry, które stawiają na klimat zamiast prostych mechanik. Nowe i popularne gry ze stycznia. Styczeń przyniósł też kilka nowych gier, które szybko zdobyły popularność.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się produkcje horrorowe i fabularne, inspirowane klasycznymi creepypastami oraz grami typu Escape. Coraz częściej pojawiały się też gry krótkie, ale bardzo intensywne, które idealnie nadają się do nagrywania filmów. Zamiast wielogodzinnego grindu oferują jedno konkretne doświadczenie, które da się przejść w kilkanaście minut. Trendy w Robloxie na początku roku. W styczniu wyraźnie widać było kilka trendów. Po pierwsze, gracze coraz częściej krytykują gry pay to win i drogie Game Pass. Po drugie, rośnie zainteresowanie horrorami i grami fabularnymi. Po trzecie, twórcy coraz bardziej dbają o oprawę wizualną i atmosferę. Roblox zmienia się z platformy prostych gier w miejsce, gdzie coraz częściej pojawiają się projekty przypominające pełnoprawne produkcje indie. Podsumowanie stycznia w Robloxie. Styczeń pokazał, że Roblox w 2026 roku nie zwalnia tempa. Mamy więcej zaawansowanych gier, więcej kontrowersji i coraz większe oczekiwania ze strony społeczności. Dla graczy i twórców to dopiero początek roku, który może przynieść jeszcze więcej dużych zmian.